Miał osobną, każdy miał swoją metodę. Mogę ci zdradzić, bo znam te metody. Na przykład Adam Kreczmar pisał w zaciszu swojego gabinetu w Alei Róż, pisał, pisał. <clears throat> A potem wychodził, żeby zobaczyć, czy to, co napisał, pokrywa się z rzeczywistością.
Znaczy epoka nadąża za nim.
Tak, czy nadąża ta epoka? I jak ona nie nadążała, to on się przejmował i późno wracał do domu.
No to, ale to wtedy epoka miała czas, żeby nadążyć za nim.
To w końcu tak, to wina epoki, przecież zawsze jest wina epoki.
No.
Z kolei Jonasz pisał w gwarze.
W jakiej gwarze?
W gwarze kawiarni.
Gwarze baru.
W gwarze baru, kawiarni, w gwarze, no w gwarze, w chaosie, w takim zamieszaniu, w dźwiękach różnych. Syczał zepsuty ekspres do kawy, tam się kłócili o 16 groszy przy wuzetce i on to wtedy nabierał weny wtedy i pisał różnie i pisał na takich małych karteczkach, jak brakowało, to pisał na serwetkach i potem wkładał czasami nie do swojego palta, wkładał i dlatego tak było dużo poetów potem. I on, no poważnie, tak się, o, wkładałem i proszę bardzo. Proszę bardzo. Świat to jest butelka, tylko nieprawdopodobnie wielka.
No to jest w gwarze, tak.
Jonasz w ogóle wymyślił już wtedy, wyprzedził epokę, on zawsze wyprzedzał epokę. Adam nadrabiał, a Jonasz wyprzedzał. Jonasz napisał już wtedy, kiedyś wymyślił takie powiedzenie, że są takie czasy, że teraz już nie wystarczy być Einsteinem. Teraz to trzeba być Zweisteinem albo Dreisteinem. Zgadzamy się z nim.
Częściowo rozumiem.
Z kolei Jacek, no Jacek to już nowocześnie, Jacek pisał jedną ręką na komputerze.
Jak to jest? Czy jednoręczny komputer jakiś jest? Tak?
Nie, jedną ręką pisał na komputerze, a drugą odganiał jamnika, co go gryzł po nogawce. Wrednego jamnika i on go gryzł po nogawce i on go kopał. Dlatego te niektóre utwory Jacka takie zgryźliwe są.
No łagodne nie są, tak.
To już wiemy, prawda? Ta historia już jakaś ploty.
Ja bym cię jeszcze, Stefan, zapytał, chociaż właściwie to wolałbym nie pytać się, wolałbym, żebym ja sam to powiedział, co mam do powiedzenia.
Proszę bardzo. Czy
Ale mogę cię zapytać i odpowiedzieć. W sumie jest taka moda w telewizji, że <clears throat> zadaje się...
dobra. Mogę ci przytaknąć.
Mianowicie ja bym chciał cię zapytać, ale w sumie się z tego wycofuję, że moim zdaniem twórca, czy jak, ja ciebie pytam, moim zdaniem twórca to właściwie jego zadanie na tle epoki jest następujące. Mianowicie on ma donosić narodowi, ludowi, czy jakby to zwał, społeczeństwu generalnie, ma donosić, właściwie ma mu przedstawiać poziom wiedzy tego społeczeństwa na swój własny temat.
Znaczy, jakim się społeczeństwo, jaki ma poziom, jakim...
Jak społeczeństwo, co społeczeństwo wie o sobie, to twórca ma mu powiedzieć o tym.
Aha. Im ona bardziej wie o sobie, tym jest bardziej...
Ten twórca ma to wszystko...
Ja ci powiem, z tym społeczeństwem to jest tak, jak właśnie Jonasz kiedyś mówił. Jesteśmy społeczeństwem trudnym, bardzo trudnym, ale nawet najtrudniejszy problem można rozwiązać, a trudnego społeczeństwa rozwiązać się nie da, bo społeczeństwo się na to nie zgodzi.
Mhm. No dobrze, ale teraz już zapytam cię, bo oni zostawili po sobie wielką twórczość. I co jest naszym zadaniem?
No, żeby wziąć to i nieść.
No to może my zróbmy taki Państwu tutaj taką próbę, jak można nieść taką twórczość.
Dobrze. Masz tam napisane to?
Tak.
Dobra.
Jonasz Kofta. Powodów mało mamy do dumy, lecz każdy z nas ma ją we krwi.
Dawnośmy zjedli wszystkie rozumy, teraz nas mdli.
To nie jest taki
Ale proszę nie brać tego dosłownie.
Nie, no może taki, to jest jeden z mniej smacznych sposobów.
Poezja nie jedno ma imię.
Nie jedno ma imię. I pokażemy Państwu w tym koncercie różne.